Cześć, witajcie serdecznie, ja jestem Krystus, witam was w programie Loading i dzisiaj zrecenzujemy sobie gówno. Tak, dokładnie zrecenzujemy sobie gówno, bo ta gra, którą gram, jest gównem. Gram sobie w Binary Diamond, w Binary Domain, jakoś tak się nazywa to gówno, no ale zapomniałem już, jak się nazywa. Przepraszam, musiałem sobie przypomnieć. No co, gra została wydana przez studio Sega. I no wkurwia mnie już od samego początku włączenia jej. Nie mogę dostosować rozdzielczości do mojego ekranu. Wybaczcie, będzie w takiej, jakiej jest. Po prostu gra jest tak zjebana, że nie chce się dostosować do moich opcji. Sterowanie w tej grze jest tak zjebane, no to sobie zaraz zobaczycie. Teraz mamy sobie takiego gościa, nazywam się Dan. Wybierzmy sobie te dwie suki i gramy. Wybaczcie za może niecenzuralny język w tym filmie, ale no po prostu w to gówno nie da się grać.
All right, you go ahead. Radio us when you reach the contact location.
Czym jest gra?
No problem. What if we run into scrapheads?
Gra dzieje się chyba w 2080 roku.
Shoot them. That's what you Yanks are best at, isn't it?
Mamy tutaj walkę z robotami.
You know, Charlie, maybe I could get to like you after all.
Tak, roboty zrobiły się złe i po prostu musimy je ścisnąć. Wybaczcie, jak będzie też za głośno, ale ta gra nawet nie wiem, gdzie tu się przycisza. Opcje są tak po prostu zjebane, że nie da się nic tutaj zrobić.
You're a piece of work.
Wybaczcie.
I don't see why you'd be angry.
A to jak będą drzeć te mordy.
Say, Dan, can I ask you a question?
Jakaś suka, babo chłop.
Why did you put together this team? Why the three of us?
No i gra na siłę chce przypominać tam Terminatora Salvation, po prostu na siłę.
That's easy. He's got sleaze on his mind. Isn't that right?
Ale no czego się spodziewać po gównie, no po prostu czego tu można się spodziewać? To jest takie gówno, no wybaczcie, jeżeli może se teraz zadacie pytania, to jak gówno, to po co to recenzujesz? Może ta gra ma jakichś swoich zwolenników.
Running away.
No mnie się nie podoba, od początku sprawia mi problem.
Looks like I was right on the money.
Sterowanie TPP trzeciej osoby zostało tutaj beznadziejnie moim zdaniem dopracowane.
Surveillance bots. Who are they looking for you?
Grafika jest słaba, aczkolwiek chyba cisnę na najwyższej.
That's our route there. Let's be careful.
No, dużo to nie można mówić. Pokażę wam system walki, może nie jest aż taki zły.
Assault mechs ahead. They haven't noticed us yet.
Mamy tutaj osłonek w Gears of War zerżnięte.
I think I can snipe them from... No good! They've seen us!
Teraz niszczymy roboty. Jakieś super powiadomienia mamy.
Hey, that bloody hurts, you know!
Gra na siłę chce wyglądać jak Gears of War z tematyką Terminatora Salvation. Czułość też jest na maksa zjebana. Ciężko się celuje. Gra typowo nastawiona pod konsolę. Wydaje się, że jakby została wymuszona po prostu na peceta.
We've got company, and they look tough.
Boże.
Stay alert.
Przyciszę sobie tę grę w takim razie w opcjach. Tu mamy dwa rodzaje przeciwników, takich właśnie zielonych, niesamowicie trudnych, oraz takich czarnych, którzy są takimi kozakami ninja i chcą wydawać się bardzo dobrzy, ale im nie wychodzi.
Not gonna happen! I heard you! We've got bigger worries now! Tied up at the moment!
Bo ja mam daleko gdzieś cele w przybliżaniu, a w przybliżaniu nie mam mowy w ogóle, trafić tu z daleka coś to jest niemożliwe, musimy podejść, bo w ogóle w jakiej grze nie przyspiesza się shiftem granat.
Sniper, take cover! Why are you angry? I can't figure you out!
Sterowanie jest po prostu tak zjebane. Dobra, mamy jakąś snajperkę, może teraz wam to pokażę. Po prostu celowanie niesamowite.
Bastards! I heard you! Not gonna happen!
Niesamowite jest ta snajperka, po prostu włącza się po 2 sekundach.
Me? What is it?
Jakiś kozak do mnie strzela.
Dan, are you alright? Do you need my help?
O, wysrało mnie w kosmos nawet.
All right, but don't be reckless.
Mocy. O mocy.
That'll never work! We don't have time for that now!
Musimy sobie dać strzykawkę w żyłę, elementy z BFA teraz po prostu.
Rachel, are you alright?
Japończycy tak czegoś nie wymyślą, to po prostu
Let's flash our way out of here!
żygać się chce. Postanowiłem, że jak już zagrałem, to chcę, żebyście to zobaczyli.
That'll never work! I heard you!
W sobie trochę krytyki też nie zaszkodzi, nie będę recenzował tylko dobrych gier. To jest po to, żeby wam pokazać.
No can do. Understood.
No dobra. Postarajmy się wycisnąć jakieś pozytywne aspekty z tej gry.
Enemies where? Sorry, it's impossible.
Klimat jako tako jest otrzymany. Jeżeli ktoś lubi rozwałkę z robotami i lubi takie gry jak Terminator Salvation, to to jest gra dla niego. Aczkolwiek nie polecam.
I concur.
Nie byłaby jeszcze taka zła, gdyby nie sprawiała tyle problemów na początku.
I heard you! That'll never work! Come in!
Charlie here. What's your situation?
Skurwielu!
No shortage of hostiles here. They keep coming. We'll have to eliminate them before we can reach our contact.
Tutaj zbliżamy się już prawie do końca tego dema. Tak, mamy tutaj sobie latających takich sukinsynów. Musimy spaść na dół. O tak, bardzo upadł wysoko, złamał sobie kolana. A rzućmy im tam granata. Daleko to on nie poleciał. Kolejne zjebane sterowanie tutaj. No wybaczcie mi, ale tu nie ma zbyt dużo dobrych rzeczy.
I hear something. The sound. Could it be? Yes, yes, it could! Grand Lancer!
Aha, będziemy teraz mieli bossa, patrzcie.
Everyone, take cover! But our guns won't penetrate its armor.
Wielki boss, po prostu gigantycznie trudny do zniszczenia.
We need to think of something, quickly!
Bierzemy wyrzutnię rakiet. Tak go teraz nie zniszczę, bo oczywiście to jest niby mega, mega zord. I po prostu Zordon go wezwał i go się nie da zniszczyć teraz. Będziemy mieli tutaj elementy właśnie quick time eventów. Musieliśmy zniszczyć mu pancerz.
The armor's peeled back!
Co tu do mnie nakurwia?
Aim when the armor's gone! Concentrate your
Nie mamy ammo. Teraz musimy go trochę do niego postrzelać, żeby oni sobie pogadali i stwierdzili, jak można go zniszczyć.
What is it? Nice shooting! It's all yours now. What? Try this on for size. Dan, up there!
A, niesamowite jest.
We should use the electrical cable.
Tak, musimy teraz strzelić w kabel, żeby to na niego spadło.
Yes, nice shooting, Dan. Aim for that section where we blew off its armor. Focus your fire there.
Myślimy, że coś mu się stało, ale po prostu go unieruchomiliśmy.
Take all day if we don't do something.
Ciągle można strzelać i jest niewiarygodnie niebezpieczny.
It's you. Do you read?
Oj, oj, zaraz zacznie do mnie strzelać, straszne.
We need some intel on Grand Lancer.
Grafika, jak mówiłem, słaba.
Is there any way to stop one?
Patrzcie na jego rękę, jak lata podczas strzału. W ogóle, o.
Dan, are you all right? Do you need my help?
Świetny jest. Muszę do niej podejść, może mnie uleczy, może. Halo, koleżanko. Chyba mnie nie uleczy.
Please, try to be careful. If you die, then we don't have time for that now.
We need some intel on Grand Lancers. Is there any way to stop one?
Akcja jest po prostu niesamowita.
Our intelligence office just sent some data on that
No tak, no bo to jest dobry pomysł schować się za oponami.
Well, we're waiting. What did you find out?
It seems its drive system is in its head.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Stop it dead in its
Biała się. W ogóle wyczytałem, że zrobili to Japończycy tak, żeby przypodobało się bardziej ludziom z zachodu.
Really so? Well, how would you suggest we go about doing that?
You.
Aczkolwiek tylko oni lubią takie posrane fabuły, megazordy, Godzilla niszczące miasto.
Make it like it's so easy. Well, you heard him. Aim for his head! Take out his drive system. What if someone jumped onto it from the roof?
To nie udła strzelają tak.
Dan, you're the man for the job. We'll lure it over to the building. Just make sure you time your jump right.
Tak, teraz musimy go zniszczyć, dostając się na górę.
We'll see what you got, soldier boy.
Będzie niesamowite po prostu.
Stand by on the roof. Didn't expect. Okay, now!
Teraz musimy na niego skoczyć. Wow, mamy niesamowity quick time event teraz. Musimy operować szybko, bo możemy spaść. Musimy strzelać mu w mordę teraz. Tak, musimy balansować.
Hold on!
To jest niesamowicie trudne.
Just a little longer.
Musimy strzelać mu w kark. Nie wiem, co on tam ma, jakąś baterię może.
Hold on! Just a little longer. Dan, hold on tight!
O Jezu, zaraz mnie zabiją, straszne.
You can do it!
Ej, o Jezu, spadnę.
Dan, hold on tight! You can do it!
Spadnę, Boże.
Dan, hold on tight!
Próbuję mnie ten Megazord z całej siły zrzucić, ale nie wychodzi mu.
You can do it! The enemy's faltering. Hang in there.
A już prawie po nim. Musimy trochę postrzelać w to główienko.
Hold on! Just a little longer.
Tak, i udało nam się.
This looking good.
Zniszczyliśmy go. Teraz będziemy mieli mission complete. Tutaj pukaweczkę sobie wzięliśmy. Mission complete. Udało nam się przejść tą beznadziejną grę. No wybaczcie, jeżeli wam się podoba, ja to tak hejtuję, ale moim zdaniem to jest gówno. Jeżeli lubicie sobie pograć w gówno, to trafiliście na świetną grę. Trzymajcie się na razie, bo zaraz tutaj zaczną się dźwięki. Cześć!